O, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam was na kolejny odcinek z serii Lego Batman. Tym razem wyruszamy na kolejną misję z pingwinem. Poprzednio widziałem, że wyki wykiwaliśmy Bane'a. O, nie mogę tego zniszczyć, ale szkoda. Ależ! No ale wziąłem to, niestety. O, będziemy sobie Nightwingiem przez chwilę. Szkoda, że wiecie, tym Nightwingiem nie możemy sobie yy, po prostu grać. To byłoby dużo ciekawsze na pewno. No tak się bawię tymi windami. I znowu idziemy do azylu Arkham. A w azylu Arkham znowu Clayface. To także ruszamy te... O, Bane widzę łazi. Ruszamy na drugą misję. Zawsze warto tutaj te niebieskie i tą fioletową monetę zebrać, to zawsze kasa za darmo, nie? Bez jakiegoś większego... Złodziejskie nasienie, tak? Niech sobie będzie złodziejskie nasienie. Wybieramy historię. Catwoman, no dobra. No już tak. Ile oni będą z nią gadać? No cholera jasna. Nagadali się, naczytali się, no to ruszamy. Ale misja to jest boska tego pingwina. Przyniósł mu śledzika. Ła. To wszędzie będzie pingwin? Po cholera on nam tu potrzebny. Niszczymy, trzeba zebrać jak najwięcej kasy. Na razie te beczki sporo dają. Co taka zjeżdżalnia chyba będzie, co?
O, żeż morda, ale ona daleko skacze. Ale mimo wszystko tu był nam potrzebny pingwin. No, ale czasami się przydaje ten mały pokurcz, cholera. Wyłączą je? No to jak je wyłączą, to będziemy mieć fajny łup. No co, otworzysz to, gościu? Tworzy to. Muka w pysk musi być. A, tu można coś zbudować. Fajnie, fajnie. Zobaczymy co to. Jakaś skrzyneczka. To widzę już te srebrne pojemniki, ale to jest raczej dla, yy, dla pingwina. Oczywiście nie ma jak tu przeskoczyć. Twardzi ci słod. słod. Ten z tym kałachem, czy co on tam ma? A co to teraz? Helikopter policyjny. No dobra, no ale o co chodzi z tym helikopterem policyjnym? O, what the fuck.
O, to chyba wiem, o co chodzi. Tak mniej więcej, co prawda, ale mniej więcej wiem. No i gitarka. Dostał? Przecież musiał dostać. Pięknie. Tam chyba jakąś drabinę zrobi, co? No to jest ten pingwin, cholera, przydałby się na coś. No, drabiny spokojnie zbudować nie można. Ale tu się chyba pięknie udało się. O to chodziło. Tu sobie spadniemy. No to co, to chyba znowu musimy spaść, ale zobaczymy tutaj co jest. Mhm. No fajnie, nadrobiłem serca. Się przyda. Bierzemy klocuszki niebieskie. <clears throat> Sporo ich tu się wzięło, tych słotów, nie słotów, czy... Nie wiem, czemu ich tu jest aż tak dużo. Okej, wiatraczek mamy wyłączony. Znaczy nie włączony, on świeci w drugą stronę teraz. Też fajnie. Okej, lejemy ich.
Pewnie będzie do tej windy. No nie w tą stronę, dobra. Ogarniemy to w tą stronę. Ciekawe, co z tego wyjdzie. No, trochę tej kapusty tam tu wpada, nie powiem, że nie. Takie niby skrzyneczki, ale... Dobra, to co my musimy zrobić? I to pewnie we dwóch, tak? Tego gargulca walniemy, razem z pingwinem pewnie. Złodziejskie nasienie, tak? To same lasery, cholera, jak tu ukraść coś? Są chyba jakieś ciecie z kina. Okej, ale widzę, tutaj coś jest, jakaś droga do góry. Dobra, jeden lasery z głowy. A skąd oni ciecie mają broń? No przecież ludzie. Aha, dinozaurów wyłączyliśmy, no fajnie. Aha, to jest dla Robina. No to nie dla nas, dobra. Jeszcze pozbieramy to, co możemy, bo szkoda to wszystko pozostawiać. Okej. Szkoda, że tego w tych... O! Co to ci, ta ciecie takie uparte, no przecież... W ogóle skąd ich to aż tyle? Czy muzeum dużo zarabia na tym, na sprzątaczach?
Ale teraz to mam przejażdżkę pierwsza klasa. I tym pewnie muszę tutaj te skrzynki. Tu jeszcze jakiś cieć się chowa. A gdzie jest ten diament, bo ja go nigdzie nie widzę. Jociż, nie mogę, tam się jak lutują tu we mnie. No to złapałem dwa serca i to dalej mam dwa serca? Mogę mieć co najmniej trzech serc? Oj, walą w kulki. I po co się cofałem? Myślałem, że tam jeszcze może coś będzie ciekawego, ale taki huk. Oj, kiciuś się rozwalił. Co robi? Jakąś bramę robi. O, szlak. No i pięknie. A co to jest?
Skąd się tyle tych wzięło baranów? No dobra, chyba nie o to do końca chodziło. Ale może uda się na to szkło tam wskoczyć. No dobra, to się udało rozwalić. I teraz jak tam dotrzeć? Lipka. Jeszcze nie trafić w drabinę, no to tak, to jest jeden ze szczyt szczytów. Wejść do góry, nie trafić w drabinę. Okej. No proszę. Czyli musimy dojść... Tamtą ścianę też uruchomić. Okej. No cholera no. Za głupia drabina. Teraz będę piętnaście minut się mordował. Jak wejść na drabinę. Pięknie. Tu się udało, tu się udało. To tu się też musi udać. Co, rozwali to, czy nie? No i dobra, o to chodziło dokładnie.
No tak, laska łasa na świecidełka. Znowu ją poświęci? I tak patrzą jak w obrazek. Ale banda baranów totalnych. Batman za nią się puścił. Dobra. I ponownie wracamy do azylu Arkham. A w azylu Arkham się ze wszystkimi żegnam. Clayface. Także życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.